Panie Tomku, dzisiaj spotykamy się, bo pojawia się kolejna inicjatywa.
Tak, chcemy tutaj zbudować park do street workoutu, dlatego zaprosiłem z Raciborza prekursorów tego sportu. Przedstawią tutaj tajniki tego sportu, zrobią warsztaty i pokaz dla uczniów.
Pamiętam, kiedy kilka lat temu rozmawialiśmy na temat tego, co powinno powstać w Raciborzu. Wydawało się to, że jest to już sfera marzeń, bo młodzi ludzie chcieli wybudować coś dla siebie, zrobić coś, co tak naprawdę według nich będzie im potrzebne. Okazało się, że przychylność władz była na tyle duża, że w Raciborzu udało się zrobić taki plac.
Tak, udało się, gdy rozmawiałem z osobami decydującymi w tej sprawie. Spodobał się ten pomysł, zostałem przez pana Marka Kurpisa skierowany do prezydenta bezpośrednio, ponieważ ten pomysł był no, jak najbardziej dobry. Nie jest to tylko właśnie jakby dla mnie, dla mojej grupy, tylko jest to szerokie grono odbiorców. Każdy sportowiec, każda zwykła osoba może przyjść, po prostu wzmocnić te partie, w których ćwiczy się street workout właśnie i jest to takie właśnie nieograniczone, tylko raczej do szerszej publiczności, no, dla większej ilości osób, więc akceptowali to i udało się nam to.
Prócz warsztatu pokazów dla uczniów, co dalej? Co chcielibyście zrobić? Bo, bo to nie jest tak, że mamy gotowy teren, gdzie można ćwiczyć, chociaż podobno, jeżeli chodzi o ten sport, to można go ćwiczyć gdziekolwiek, gdzie jest jakieś stabilne oparcie.
Tak, można ćwiczyć na różnych urządzeniach, jakie się znajdują na placach zabaw, gdzieś w mieście, ale chcemy zrobić taki profesjonalny tutaj park, bo mamy już tutaj siłownię na wolnym powietrzu, ale coś też zaoferować tym młodym, żeby spędzali czas na świeżym powietrzu, trenowali, ćwiczyli, rywalizowali ze sobą.
Dzisiaj jesteście w Kuźni, żeby też pokazać młodym ludziom, ale także w jakiś sposób przekonać władze i szkoły, i pewnie władze miasta, osoby decydujące na temat tego, w jakim kierunku idzie sport w Kuźni Raciborskiej, do tego, że warto zainwestować w, taki, w takie właśnie miejsce, bo to nie tylko ludzie młodzi, ale, ale można powiedzieć w ka- o każdym przekroju wiekowym.
Dokładnie, jest to sport, który nadaje się dla każdego. Każdy może wykonywać ćwiczenia, które daje radę, e, z którymi sobie daje radę. Można zacząć od zwykłego podciągania. Przez zwykłe podciąganie można dojść do takich elementów jak muscle up, czyli przejście siłowe nad drążek. Nie jest to obowiązkiem robić niesamowite ewolucje. Ćwiczenie jest też dla samopoczucia dobrego, dla zdrowia, więc jak najbardziej polecamy to każdej osobie, która jest chętna.
Czyli można powiedzieć, to jest powrót do korzeni, bo kiedyś patrząc na rzeźby starych ateńskich mistrzów, właśnie sylwetki miały bardzo, dobre, były bardzo dobrze umięśnione i kiedyś nie było siłowni, nie było żadnych suplementów diety, czyli wracacie do korzeni, czyli ćwiczenia, jeżeli chodzi o masę własnego ciała, oparte na, na, na masie własnego ciała.
Tak. Tak, dokładnie. Starożytni Rzymianie, Spartanie ćwiczyli właśnie w taki sposób. No, tak jak pan powiedział, nie było sprzętu takiego jak teraz na siłowniach jest. I zupełnie to wystarczało używać własnej masy ciała w pompkach w staniu na rękach, na przykład zwykłych pompkach, czy w podciąganiu.
Jest to tak dobre, rozwijające ćwiczenie, że nadaje się jak najbardziej do budowania masy, sprawności i wszelkich takich elementów.
Sport, który chcecie promować w Kuźni Raciborskiej, to nie jest sport tylko dla młodych, ale przeglądając strony internetowe, portale, gdzie można zobaczyć różnego rodzaju filmiki dotyczące tego sportu, widać, że ćwiczą to ludzie w różnym wieku.
Tak, można dobrać ćwiczenia do każdego wieku. No oczywiście jak ktoś jest już starszy, no to nie zrobi takich cudów, jak młodzi <laughs> ludzie robią, ale każdy coś na pewno dla siebie znajdzie i każdy będzie mógł codziennie swoją poprzeczkę gdzieś tam podnosić i coraz lepsze wyniki uzyskiwać.
W dzisiejszych czasach, kiedy młodzież no nie jest za bardzo wysportowana, takie place będą pomagały troszeczkę, bo coraz więcej słyszymy o tym, są różnego rodzaju akcje, że młodzie, żeby młodzież nie uciekała z lekcji W F u, żeby nie brała zwolnień lekarskich. Czy właśnie takie place i przykłady na przykład młodych ludzi ćwiczących, robiących różnego rodzaju ewolucje, które mamy przykłady tutaj na obok, to będzie właśnie taki dobry przykład i taka dobra motywacja do tego, żeby jednak dbać o tą swoją tężyznę fizyczną, bo nie ma co ukrywać, no, trzeba dobrze wyglądać i niekoniecznie za pomocą suplementów, ale właśnie za pomocą ćwiczeń.
Tak jest, zgadzam się. Sam na Facebooku właśnie organizowałem akcję pod tytułem Tak dla drążków w każdej raciborskiej szkole. E, przy okazji chciałem właśnie, jeżeli byłaby taka możliwość postawienia w każdej szkole tych drążków, dawać właśnie coroczne zajęcia pod nazwą Nie dla zwolnień z W F u, pokazywać sport, jakim jest street workout. I po prostu, żeby ludzie zrozumieli, że, że fizyczność jest bardzo ważna, nie jest najważniejsza. Wiadomo, że intelekt też trzeba rozwijać, ale myślę, że nie można się ograniczać i trzeba i o to, i o to zadbać.